Mówi się, że był zdolniejszy od Napoleona i bardziej inteligentny od Aleksandra Wielkiego. drugiego sierpnia dwieście szesnastego roku przed naszą erą pod Kannami pokazał, jak wyglądała ówczesna, genialna strategia wojskowa. Moje drogie, moi szanowni, witam Was serdecznie na kanale Dawno Temu. Jestem tradycyjnie i niezmiennie przeszczęśliwy, że jesteście z nami. Naturalnie jestem przeszczęśliwy, że są z nami osoby, które zasubskrybowały nasz kanał. Oczywiście jestem równie przeszczęśliwy z tego powodu, że jesteście także i Wy, moi drodzy, którzy jeszcze tego nie uczyniliście. Aczkolwiek w tym miejscu muszę skierować do Was delikatną prośbę. Jeżeli zechcecie, to kliknijcie w pole subskrybuj. Staniecie się członkami elitarnej widowni subskrybującej nasz kanał. Nade wszystko witam naszych patronów, którzy zapewne bacznie spoglądają na nasze poczynania. Jeżeli chcecie z kolei do nich dołączyć, musicie przejść na platformę Patronite, gdzie nas bez problemu odnajdziecie i w pewien sposób udzielicie nam swojego wsparcia. Natomiast dziś, dziś przenosimy się w lata starożytności, w lata niezbyt dobrze wspominane przez większość uczniów, którzy musieli się uczyć o słynnych wojnach punickich, ponieważ, no, jak dobrze wiemy, były ich trzy, a my dzisiaj będziemy mówić o postaci, która jest nierozerwalna z tym okresem w historii związana, ponieważ będziemy mówić o Hannibalu, o Hannibalu Barkasie, który żył w latach dwieście czterdzieści sześć do sto osiemdziesiąt trzy, naturalnie przed naszą erą. No i uznawany jest współcześnie za genialnego wodza, za genialnego stratega, za człowieka, który potrafił ogrywać Rzym, który już wtedy bardzo mocno zaczął aspirować do roli imperium. Ale y, zacznijmy naszą opowieść jak zawsze od samego początku. Gdy Hannibal przyszedł na świat, a było to prawdopodobnie w roku dwieście czterdziestym szóstym przed naszą erą, wojna między potęgami ówczesnymi, czyli pomiędzy Rzymem a Kartaginą, trwała już osiemnaście lat i nic nie wskazywałoby na jej rychłe zakończenie. No po prostu zarówno Rzym, jak i Kartagina walczyły ze sobą na kompletne wyczerpanie. No i tu musimy wspomnieć o słynnej wojnie punickiej, pierwszej wojnie punickiej. Toczyła się ona w latach dwieście sześćdziesiąt cztery do dwieście czterdzieści jeden przed naszą erą. Natomiast same wojny punickie to ogólna nazwa dla konfliktów zbrojnych, które Były pomiędzy Republiką Rzymską a Kartaginą, państwem powstałym z fenickiej kolonii w Afryce Północnej. No, obecnie, jeżeli byśmy spojrzeli na mapę, jest to teren Tunezji, ale skąd w ogóle nazwa punickie, określenie punickie? Ano tutaj musimy wspomnieć o Punie, ponieważ no, mamy tu bezpośrednie odniesienie do języka łacińskiego, no i to jest oczywiście odniesienie, które bardzo mocno typologicznie nam wskazuje na Fenicjan, no bo oczywiście Fenicjanie założyli swoją kolonię, która stała się Puną. No i tutaj mamy wyjaśnienie tejże kwestii. Nie były to wojny kartagińskie, tylko były to wojny punickie. No, w starożytności określano je zresztą takim mianem wojny fenickie, czyli wojny punickie. Myślę, że rozwialiśmy nieco wątpliwości, skąd te nazwy w ogóle się dziwne wzięły w historiografii. Przejdźmy zatem o krok dalej, ponieważ no, odcinek traktuje o Hannibalu, więc należałoby powiedzieć co nieco o jego rodzinę. Rodzinie, a rodzinę miał bardzo, bardzo zacną. Był bowiem synem Hamilkara Barkasa. Po zwycięstwie Rzymian w pierwszej wojnie punickiej Hannibal, Hamilkar, przepraszam, ojciec Hannibala wyprawił się na Półwysep Iberyjski, aby tam utworzyć nowe imperium kartagińskie, które miałoby w konsekwencji znowu zacząć walczyć z Rzymem. No i wtedy towarzyszył mu dziewięcioletni syn, który wówczas, w tamtym czasie złożył słynną przysięgę głoszącą, że nigdy nie będzie przyjacielem Rzymian, ba, że będzie na każdym kroku starał się Rzym pokonać. W roku dwieście dwudziestym pierwszym, w wieku mniej więcej dwudziestu pięciu lat, no bo tu mamy znowu ten znak zapytania odnośnie daty urodzenia Hannibala, dowództwo nad armią kartagińską w Hiszpanii po śmierci Hasdrubala Starszego, czyli swojego wuja, przejmuje właśnie tenże młodzieniec. Natomiast tu wspomnieć by trzeba było o tym, że wuj, który do tej pory dowodził armią, zginął w wyniku zamachu, więc tu prawdopodobnie Rzymianie mogli maczać palce, jeżeli chodzi o śmierć wuja Hannibala. Niemniej jednak dwadzieścia pięć lat, człowiek młody, ale jak na tamte czasy już niezwykle doświadczony, przejmuje dowodzenie armią w Hiszpanii. No tutaj dosłownie słóweczko jeszcze o wuju Hannibala, czyli mowa tutaj oczywiście o Hasdrubalu Starszym. Był zięciem Hamilkara Barkasa, natomiast co najważniejsze, jego teść był legendarnym założycielem słynnego hiszpańskiego miasta Kartagena. No dzisiaj jest to mekka dla wielu turystów.
No i wracamy do naszej głównej postaci, bowiem musimy kontynuować opowieść o Hannibalu. Hannibal obejmuje dowództwo. Obejmuje dowództwo i zaraz, praktycznie w tym samym momencie rozpoczyna ekspansję, poszerza kartagińskie posiadłości w Hiszpanii. W momencie, gdy w roku dwieście dziewiętnastym przed naszą erą zajął sprzymierzone z Rzymem miasto Sagunt, wybucha druga wojna punicka. Rzymowi się to oczywiście bardzo nie podoba. Co ciekawe, nie podoba mu się tylko teoretycznie, ponieważ no, miasto Sagunt było sprzymierzone z Rzymem, ale Rzym wtedy nie udzielił żadnej pomocy miastu, które zostało zajęte przez Hannibala. Rzym uznał jednak działania armii Hannibala i samego Hannibala za złamanie układu z roku dwieście dwudziestego szóstego, no i naturalnie wypowiedział wojnę Kartaginie. Tu no niestety niektóre kontrowersje wypływają, jak choćby to, że no, miasto Sagunt było miastem sprzymierzonym z Rzymem, no ale Rzym po tym, jak zostało miasto zajęte przez Hannibala, nie podjął żadnych militarnych kroków. Wypowiedział tylko i wyłącznie wojnę Kartaginie. No i tu zaczynają się takie prześwity geniuszu strategicznego Hannibala, ponieważ pierwsze genialne zachowanie strategiczne to decyzja, aby uprzedzić rzymski atak. Hannibal nie chciał czekać na to, że armia rzymska pierwsza zaatakuje. Zdecydował o skierowaniu działań wojennych na terytorium przeciwnika. Więc no, bardzo przyznacie, odważna decyzja. No ale Hannibal, młody dowódca, był też dowódcą bardzo takim, jak się wydaje, raptownym. Z powodu przewagi przeciwnika na morzu Kartagińczycy musieli przemaszerować do Italii drogą lądową. No i tak przez Hiszpanię, południową Galię, Alpy Zachodnie do Galii Przedalpejskiej. No i Galia Przedalpejska to oczywiście brama już do samej Italii. Jak sami widzicie, nie był to teren płaski, więc przemaszerowanie z ogromną armią już przysparzać miało wielu problemów, ale weźmy też pod uwagę, że Hannibal ze swoją armią miał się przeprawić przez góry, więc to kolejny problem. No i dodajmy oczywiście, że armii Hannibala towarzyszyły także słynne bojowe słonie. Było ich trzydzieści siedem. Ale jeżeli popatrzymy na szacunkowe liczby armii Hannibala, no to musimy spojrzeć na rok dwieście osiemnasty przed naszą erą. Wtedy to wódz Hannibal poprowadził swoją armię z południowej Hiszpanii do Italii. I tak, ta armia mniej więcej szacunkowo rysowała się w obrębie trzydziestu tysięcy pieszych, od piętnastu do dwudziestu tysięcy konnicy, no i te wspomniane już przeze mnie trzydzieści siedem słoni bojowych. I teraz wyobraźmy sobie sytuację, że my idziemy z tak ogromną armią Idziemy przez wysokie góry, ośnieżone, mamy słonie bojowe do przeprowadzenia. Rzecz kompletnie niewykonalna, no może w dzisiejszych czasach tak, ale pamiętajmy, że jesteśmy w czasach Hannibala, jesteśmy przed naszą erą. Więc naprawdę szaleństwo, ale także i geniusz z drugiej strony. We wrześniu tegoż roku Kartagińczycy przekroczyli Rodan, po czym przeszli przez Alpy. Prawdopodobnie, tutaj historycy do dzisiaj mają trochę wątpliwości, ale prawdopodobnie przełęczą Mont Cenis do Italii przeprawiło się dwadzieścia tysięcy piechoty i sześć tysięcy jazdy. No oczywiście armia Hannibala została przez tą ekspedycję przetrzebiona. Niektórzy nie potrafili zrozumieć, jak można przechodzić przez tak wielkie góry. Zamarzali, umierali. Oczywiście choroby do tego wszystkiego dochodziły. Natomiast kiedy przeprawili się przez te y, wspomniane już przeze mnie góry, y, armia Hannibala y, miała pewnego rodzaju uzupełnienie, ponieważ Hannibal, krocząc krok po kroku w kierunku Italii, zdobywał sojuszników. Zdobywał sojuszników w postaci miejscowych plemion i te miejscowe plemiona, które także walczyły z Rzymianami, dołączały do armii Hannibala. Między innymi oddziały Hannibala zasiliły chociażby celtyckie plemiona Insubrów i Bojów. Po zregenerowaniu armii, czyli już po uzupełnieniu braków liczebnych, w listopadzie Hannibal pokonał armię Publiusza Corneliusza Scypiona. To bardzo ważna postać w tej opowieści. I pokonał tęże armię nad rzeką Ticinus. W grudniu rozbił połączone armie konsularne nad Trebią. Więc zwycięstwo goni zwycięstwo. Ale popatrzcie, moi drodzy, na kolejny paradoks. Hannibal wyprzedza atak armii rzymskiej. To po pierwsze. Przedostaje się wraz ze swoją armią przez bardzo niesprzyjające tereny. To po drugie. W tym samym czasie potrafi także znaleźć sobie sprzymierzeńców i sojuszników. To po trzecie. No i po tych wszystkich perturbacjach jeszcze jest w stanie pokonać armię rzymską. No czyż to nie jest świadectwem jego geniuszu? Wydaje mi się, że po trosze tak. Ale przejdźmy dalej w naszej opowieści. Mamy rok dwieście siedemnasty. No i w tymże roku ominął Hannibal wraz ze swoją armią stacjonującą pod Arretium armię konsula Gajusza Flaminiusza, po czym wprowadził ją w zasadzkę. I dwudziestego trzeciego czerwca doszczętnie rozgromił wojska rzymskie na, w słynnej bitwie nad Jeziorem Trazymeńskim. Mówiąc wprost, kolejny genialny strategiczny wybieg Hannibala.
Ostra zima w północnej Italii i późniejsza przez, przeprawa przez bagna spowodowała, że spośród ponad trzydziestu idących z armią słoni bojowych ostał się tylko jeden. No, niestety pogoda i wysiłek nie oszczędziły słoni bojowych, a sam Hannibal utracił wtedy właśnie w tym okresie jedno oko wskutek zakażenia. Była to sytuacja grożąca jego życiu zapewne, ale skończyło się li tylko i wyłącznie albo aż na stracie jednego oka. Stąd do końca życia był człowiekiem jednookim. W tym samym czasie Rzymianie zdążyli przygotować i wystawić największą w swojej historii osiemdziesięciosześciotysięczną armię, której Hannibal mógł przeciwstawić około pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy. No i mamy drugiego sierpnia roku dwieście szesnastego przed naszą erą. Pod Kannami nad rzeką Eufidus doszło do bodaj najsłynniejszej bitwy czasów starożytnych. Moi drodzy, Hannibal zastosował podczas tej bitwy bardzo ciekawe rozwiązanie strategiczne, bowiem półkolisty szyk kartagiński, który był wysunięty ku nieprzyjacielowi i następnie ten szyk zaczął zamykać Rzymian w pewnego rodzaju kotle. No właśnie, przez ten kocioł kartagiński nie dało rady się przebić. Okrążone wojska Rzymian wtedy właśnie w bitwie pod Kannami, w wyniku zadziałania tej genialnie, genialnej strategicznej myśli, zostały, mówiąc wprost, zdziesiątkowane i zmasakrowane. Po bitwie pod Kannami część miast Italii, mówiąc wprost, przyłączyła się do Hannibala. No i Hannibal niemniej jednak wtedy stracił także trochę żołnierzy i nie mógł już prowadzić bardziej defensywnej polityki, musiał zająć się ofensywą. I tutaj historycy do dnia dzisiejszego zastanawiają się, zachodzą w głowę, dlaczego Hannibal po tylu zwycięstwach nie zaatakował Rzymu, nie zaatakował głównego miasta Italii. Hannibal prawdopodobnie wiedział, zdawał sobie sprawę z tego, że Rzym będzie bardzo mocno broniony. Nie chciał narażać swojej przetrzebionej armii. Wiedział i doskonale zdawał sobie sprawę także z tego, że Rzym ma wielu sojuszników, którzy zgodzą się przyjść mu z pomocą. Stąd Rzym omija, nie podchodzi pod miasto, a był już naprawdę całkiem niedaleko, kilkadziesiąt kilometrów, i zaczyna pustoszyć, zaczyna pustoszyć południową część Italii.
W roku dwieście czwartym Scypion Afrykański Starszy wylądował w północnej Afryce, zmuszając Hannibala do wycofania się z Italii. Był to z kolei bardzo dobry zabieg strategiczny w wykonaniu Scypiona. Hannibal pustoszy południe Italii, a w tym samym czasie jego największy wróg, czyli Scypion Afrykański reprezentujący Rzym, ląduje w jego rodzimych stronach, no i Hannibal chcąc nie chcąc musi wracać, musi bronić swojej ojczyzny. Zaś w dwieście drugim roku pokonał Scypion jego wojska w słynnej bitwie pod Zamą, zmuszając tym samym Kartaginę do zawarcia bardzo, ale to bardzo niekorzystnego traktatu pokojowego. Kartagina w wyniku tego traktatu straciła wszystkie swoje posiadłości poza Afryką, no i musiała zapłacić ogromną kontrybucję oraz podporządkować swoją politykę zagraniczną Rzymowi. Mówiąc wprost, Kartagina miała stać się wasalem ówczesnego Rzymu. Przejdźmy zatem krok dalej, ponieważ no, musimy wspomnieć o tym, co działo się z Hannibalem. Bardzo ciekawa sytuacja. Hannibal pozostał dowódcą armii kartagińskiej do roku dwusetnego, gdy został odwołany wtedy to właśnie pod wpływem nacisków rzymskich, a następnie w roku sto dziewięćdziesiątym szóstym pełnił funkcję sufeta. W roku sto dziewięćdziesiątym piątym oskarżony został o, przez możnych ówczesnych kartagińskich i rzymskich także o konszachty z Antiochem trzecim. Te pertraktacje, mówiąc wprost, dyplomatyczne miały być skierowane, a jakżeby inaczej, przeciwko Rzymowi. I wtedy to właśnie Hannibal jest zmuszony do ucieczki, do ucieczki z własnej ojczyzny. Udaje się najpierw do Tyru, po czym faktycznie znajduje się na dworze króla Antiocha w Efezie, z którym to właśnie miał spiskować przeciwko Rzymowi. Antioch niestety dla niego ponosi sromotną klęskę w pojedynku z Rzymem. W roku sto osiemdziesiątym dziewiątym ucieka do Bitynii, do króla Prusjasza, gdzie w sto osiemdziesiątym trzecim roku popełnia samobójstwo. Mowa rzecz jasna o Hannibalu. Hannibal popełnia samobójstwo. Ten genialny strateg, genialny wódz po tułaczce, po ucieczkach z miejsca do miejsca wypija truciznę. Ale nie byle jaką truciznę. Truciznę, którą otrzymał od swojego ojca i zawsze nosił przy sobie w pierścieniu. Byleby tylko nie wpaść w ręce Rzymian, a jeżeli by się to stało, to w tym momencie miałby idealne dla siebie rozwiązanie. Trucizna zawsze była w pierścieniu na jego palcu. Przed śmiercią, czyli przed wypiciem trucizny, Hannibal miał powiedzieć: uwolnijmy Rzymian od ich długiego niepokoju, skoro twierdzą, iż zbyt długo jest czekać na śmierć starego człowieka.
No właśnie, Hannibal umiera, zostaje pochowany, ale tu jest wielka zagadka, ponieważ lokalizacja grobu Hannibala do dzisiaj w zasadzie nie została określona. I tutaj musimy spojrzeć troszeczkę bliżej naszych czasów, bowiem z inicjatywy tureckiego męża stanu, czyli Atatürka, który był wielkim, ogromnym miłośnikiem Hannibala, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym zbudowano na południu dzisiejszego Gebze wielki, monumentalny grobowiec. Grobowiec będący symbolicznym grobowcem Hannibala. No i tam do dnia dzisiejszego zjeżdżają turyści, zjeżdżają ci, którzy e, zaczytują się w historii Hannibala, tego genialnego stratega. E, Jestem ciekawy Waszych opinii na ten temat. Jestem przede wszystkim ciekawy Waszych opinii na temat samych wojen punickich. Czy chcecie, abyśmy rozwinęli e, kwestię tych wielkich starożytnych konfliktów w kolejnych odcinkach naszego kanału? Będę wyglądał ich bacznie w komentarzach pod tym filmem. Jeszcze raz przypominam i gorąco zachęcam do subskrypcji naszego kanału, a nade wszystko zachęcam do tego, byście wyglądali kolejnej premiery na kanale dawnotemu.